Ewangelia według świętego Jana. Umycie nóg uczniom. Jesteśmy w Jerozolimie, w jej starożytnej części na górze Syjon w wieczerniku. Mniej więcej w tym właśnie miejscu pan Jezus spotkał się z uczniami ostatni raz przed śmiercią. Był czwartkowy wieczór. Kilka godzin później Jezus miał być pojmany, potem miał cierpieć i zginąć. Podczas spotkania z uczniami był w pełni świadom tego, co ma nastąpić, o czym wiemy z 13 rozdziału Ewangelii Jana. Przed świętem Paschy Jezus, wiedząc, iż nadeszła godzina Jego odejścia z tego świata do Ojca, umiłowawszy swoich, którzy byli na świecie, umiłował ich aż do końca. Moglibyśmy tę końcówkę przetłumaczyć inaczej. Umiłował ich do samego końca. Gdybyście wiedzieli, że jeszcze tego wieczoru będziecie pojmani, a następnego dnia zostaniecie zabici, trudno byłoby Wam kochać aż do końca ludzi z waszego otoczenia, a nie być kłębkiem nerwów, cierpienia w związku z tym, co ma nastąpić, lecz poświęcać uwagę innym. Taka postawa była możliwa tylko dlatego, że ta śmierć nie była czymś ostatecznym, ale jak czytaliśmy, Jezus wiedział, że odchodzi z tego świata do ojca. Tylko dlatego, że odchodził do ojca, mógł mieć w sobie tyle miłości do innych ludzi. W miejscu, gdzie wraz z uczniami spożywał ostatni posiłek, przy wejściu była przygotowana misa z wodą, dzban i prześcieradło. Brakowało tylko niewolnika. Miał on przed posiłkiem umyć nogi wszystkim biesiadnikom. Tego wieczora był jednak nieobecny, a zastąpił go sam Pan Jezus. Skonsternowani uczniowie popatrzyli na dzban z wodą, ale nikt nie ruszył się w jego kierunku. Usiedli przy stole. I gdy już zaczęli jeść, wtedy pan Jezus pokazał im, że kocha ich aż do końca. W czasie posiłku wstał, odłożył swoją szatę i przepasał się prześcieradłem. Następnie wlał wodę do misy, pochylił się i zaczął myć nogi uczniom. Uczynił to, ponieważ był świadom tego, kim jest. Werset trzeci mówi, wiedząc, iż Ojciec wszystko dał mu w ręce i że od Boga wyszedł i do Boga odchodzi. Wykonanie przez Jezusa czynności należącej do obowiązków niewolnika było w istocie gestem królewskim. On wiedział, kim jest. Wiedział również, że Ojciec dał mu w ręce wszystko. Przyszedł od Boga i odchodził do Boga, dlatego mógł uczynić ten gest. Wielkość Boga nie polega na tym, że w okrutny sposób rządzi ludźmi, ale że poniża siebie i służy. Święty Paweł pisze o Panu Jezusie, że ten będąc w postaci Bożej nie skorzystał ze sposobności, aby być na równi z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie i przyjął postać sługi. Myjąc stopy wszystkim uczniom po kolei, Jezus zbliżył się do Piotra. Napisany, Podszedł też do Szymona Piotra, który mu rzekł: Panie, ty miałbyś umywać nogi moje? Ty, syn Boży, chcesz umyć nogi mnie, grzesznikowi? Odpowiedział mu Jezus: Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale potem zrozumiesz. Piotr odparł: Prze nigdy nie będziesz umywał nóg moich. Czyli innymi słowy, nie powinieneś się tak poniżać, jesteś synem Boga, musisz zostać wywyższony, takie poniżenie ci nie przystoi. Lecz Jezus odpowiedział mu, jeśli cię nie umyję, nie będziesz miał działu ze mną. Rzeczę mu Szymon Piotr. Panie, nie tylko nogi moje, lecz i ręce i głowę. Życzę mu Jezus. Kto jest umyty, nie ma potrzeby myć się chyba tylko nogi, bo czysty jest cały. I wy czyści jesteście, lecz nie wszyscy. Oni są oczyszczeni przez słowo i przez życie Pana Jezusa. Gdy Pan Jezus umył nogi uczniom, powiedział, czy wiecie co wam uczyniłem wy nazywacie mnie nauczycielem i panem i słusznie mówicie bo jestem nim jeśli tedy ja pan i nauczyciel umyłem nogi wasze i wy winniście nawzajem umywać sobie nogi on jest naszym panem i mistrzem, lecz nie włada nami w jakiś okrutny sposób. Kocha aż do końca tych, którzy do niego należą i wspaniale to okazuje. Okazuje swą wielkość, uniżając się dla innych. To jest dar waszego Boga. On powiedział: Kto widział mnie, widział i ojca. Tak wygląda wielkość naszego pana. Lecz Pan Jezus nie jest jedynym, który ma umywać nogi uczniom. Ten nakaz odnosi się również do nas. Pan mówi, jeśli wtedy ja, Pan i nauczyciel umyłem nogi Wasze i Wy winniście sobie nawzajem umywać nogi. Albowiem dałem Wam przykład, byście i Wy czynili, jak ja Wam uczyniłem. Jeśli to wiecie, błogosławieni jesteście, gdy zgodnie z tym postępować będziecie. My także powinniście to czynić, mówi Jezus. Ja daję Wam przykład. Czy nie jest to zbyt trudne? Jak można poniżać się tak bardzo, żeby umywać czyjeś nogi? Nie, my tak nie potrafimy.